Witam, jestem Herkos, a dziś pokażę wam, jak zainstalować Minecrafta. Po pierwsze, wchodzimy na naszą przeglądarkę i wpisujemy link, który podałem w opisie. Proszę. Wchodzimy. Ściągnij plik naciskamy i zapisujemy na pulpicie. Mhm, zapisujemy. Dobra, ja już to sprawdzałam, więc zapisujemy. No i tak, musimy, gdzie to? O, otwieramy to. Jeszcze raz otwieramy. To. to. No i otw- y, i tak, tutaj mamy zip, to możemy już zamknąć. I tak, mamy kropkę. I proszę, tutaj mamy moje, mam, moje mamy save, później będziecie mogli sobie usunąć, więc tak. Wchodzimy na uruchom i appdata. I ja, i później y, bierzecie to i dajecie tutaj i, i tutaj wam się doda i później wchodzicie, no jak już to wzięliście tutaj, to już możecie to otworzyć, ten plik, tak? Możecie skopiować to. Musiałem zrobić się coś, mama tam mówi. Moja. No więc skopiujemy i wklejamy do tego, no i po prostu włączamy grę. No i mamy. No i mamy. Proszę. No i to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Subskrybujcie, piszcie komentarze. No a wszystkim.